Cześć kochani, zapraszam Was na przegląd nowości do sklepu Action. Dziś odwiedzimy naprawdę sporo działów, więc mam nadzieję, że sporo rzeczy Was zaskoczy, zwłaszcza jeśli chodzicie tylko na konkretne działy. To co kochani, lecimy! Pierwszą nowość, jaką chciałabym Wam pokazać, jest ten trzyczęściowy zestaw do pielęgnacji twarzy. W środku znajdziecie roller, serum i gąbeczkę. Słuchajcie, rollerem świetnie ukrwicie i wymasujecie twarz. Dodatkowo możecie użyć serum, które oprócz olejków eterycznych posiada witaminę A i jeszcze E. Roller możecie spokojnie wstawić do lodówki, takim zimnym osiągniecie jeszcze lepsze rezultaty i za ten zestaw zapłacicie niecałe dwadzieścia trzy złote. Na tym samym dziale nowa jest także paletka do makijażu marki Fab Factory i w środku jest aż o sześćdziesiąt sześć elementów, w tym aż czterdzieści osiem cieni do powiek, duży wybór szminek i jeszcze błyszczyków. Paletka jest naprawdę spora, a jej cena to niecałe dwadzieścia złotych. Dział z dekoracjami wzbogacił się o takie tace. Wykonane są z drewna mango, ich średnica to dwadzieścia sześć centymetrów. Myślę, że świetnie nadadzą się w zestawie ze świecami, albo słuchajcie, możecie zrobić z tego jakąś podstawę na jakąś fajną dekorację świąteczną. Dostaniecie je w dwóch kolorach, w kolorze drewna albo klasycznej czerni. Koszt takiej tacy to niecałe osiemnaście złotych. Nowością są także te metaliczne doniczki. Zobaczcie, mają bardzo ciekawe żłobienie. Są takie proste, wiecie, nieprzegadane. Myślę, że świetne, jeśli lubicie takie proste, ale eleganckie dekoracje. Są dostępne w dwóch odcieniach złotego i kosztują niecałe czternaście złotych. Ze świątecznych nowości urzekły mnie te butelki szklane. Wyglądają no naprawdę niesamowicie. Zobaczcie, w środku jest gałązka i nawet oświetlenie L E D. Zobaczcie, jak pięknie wyglądają oświetlone. Dodatkowo uroku dodaje im jeszcze ta, ten śnieg w środku i to, że wyglądają, zobaczcie, jakby no, były chyba za mgłą. Do wyboru macie kilka wariantów. No powiem Wam, że naprawdę piękna dekoracja. Kosztuje niecałe dwadzieścia trzy złote. I kochani, dostępne są już te przeurocze termofory. Ich pojemność to półtorej litra. Wlewacie gorącą wodę, ale uwaga, nie wrzątek i ogrzewacie się. Świetny pomysł na prezent, bo te pokrowce są no naprawdę śliczne. Dostaniecie je w dwóch wariantach za niecałe dwadzieścia złotych. Jeśli lubicie tworzyć dekoracje świąteczne, to ten zestaw jest dla Was. W środku są takie bardzo małe elementy właśnie do wiosek świątecznych. I tu na przykład mamy jakieś krzesła, znaki, małe choinki. I ten zestaw kupicie za niecałe trzydzieści złotych.
Nowością na dziale oświetleniowym jest ta przeurocza mała lampka, ponieważ ma tylko dwanaście centymetrów wysokości. Tu znajduje się włącznik i myślę, że to będzie idealna dekoracja, jeśli chcecie oświetlić na przykład jakiś taki mały kącik albo do pokoju dzieci, kto wie. Tak wygląda oświetlona i jakiś tam klimacik, słuchajcie, robi. I kosztuje zaledwie pięć złotych i pięćdziesiąt groszy. Kochani, jeśli uwielbiacie buszować w sklepie Action, serdecznie Was zapraszam do grupy na Facebooku. Wymieniamy się tam opiniami o produktach z Action, polecamy sobie rzeczy i oczywiście też odradzamy te, które nam się nie sprawdziły. Jeśli chcecie wiedzieć, co warto kupić lub chcecie podzielić się też swoją opinią, to będzie mi bardzo miło, jeśli odwiedzicie tą grupę. Link do niej zostawiam Wam w opisie filmu. A kochani, jak często bywacie na dziale samochodowym? Panowie na pewno często, ale drogie panie, tam naprawdę można znaleźć fajne gadżety. Idealna na obecną porę jest taka teleskopowa skrobaczka do lodu. Nie dość, że jest wysuwana, więc wszędzie nią sięgniecie. Tak, znam to znam, wyciągamy się, słuchajcie, porankami na całą długość przedniej szyby. A tu proszę, wysuwamy i wszędzie nią sięgniemy. Na dodatek na drugiej końcówce mamy jeszcze bardzo praktyczną ściereczkę z mikrofibry. Świetna, jak trzeba na przykład przetrzeć szybę, czy gdy nam zaparuje. Super sprawa, słuchajcie, za niecałe czternaście złotych. A obok znajdziecie jeszcze takie normalne skrobaczki, dostępne w kilku kolorach za trzy złote i dwadzieścia groszy. Z nowości, które pojawiły się w Action, mamy także taką skrobaczkę, ale co ciekawe, jest tam również rękawica. Ja osobiście posiadam bardzo podobną i słuchajcie, jestem z niej bardzo zadowolona, bo jest to fajna sprawa, naprawdę nam dzięki temu ręce nie marzną. Dostępna w kilku kolorach za sześć złotych i osiemdziesiąt groszy. Na dziale świątecznym znajdziecie kolejną nowość, jest to taki świecznik w stroiku świątecznym. Mamy miejsce na aż cztery podgrzewacze i naprawdę jest dużego rozmiaru ta dekoracja. Myślę, że stworzy Wam wspaniały nastrój świąteczny. Dostępna jest w kilku wariantach i kosztuje niecałe czterdzieści złotych. Kochani, w międzyczasie zapraszam Was na film z przeglądem aktualnych promocji tygodnia. E, promocje tygodnia to naprawdę masa rzeczy z różnych działów Action, które na czas jednego tygodnia są bardzo, bardzo poprzeceniane, a po tygodniu wracają do swoich tych normalnych cen i przeceniane są znowu inne rzeczy. Jest to świetna sprawa, bo każdy znajdzie, myślę, tam coś dla siebie, więc jeśli chcecie zobaczyć aktualne promocje tygodnia, link do filmu macie w prawym górnym rogu. A wracając do przeglądu, pojawiły się nowiutkie, ciepłe pledy w rozmiarze sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt centymetrów. Są wykonane z takiego miękkiego, sztucznego futerka i dostaniecie je w naprawdę przepięknych kolorach. Kosztują niecałe sześćdziesiąt złotych, także idealnie na zimę. Przechodzimy na dział odzieżowy, a tu znajdziecie damskie torebki, takie futrzane, na ramię. Są bardzo milutkie w dotyku. W środku znajdziecie jedną jeszcze dodatkową kieszonkę na zamek. I one są na takim pasku, dostępne w dwóch wariantach kolorystycznych, w takim beżowym i białym. Kosztują niecałe dwadzieścia trzy złote.
Kochani, wkrótce święta, a na pewno mijaliście dział z zabawkami, dlatego zastanawiam się, czy zainteresowałby Was przegląd właśnie z zabawkami. Dajcie znać w komentarzu, czy wolelibyście właśnie taki dział, czy raczej dział kreatywny. Ostatnio miałam właśnie o niego zapytania, stąd wolę Was dopytać, bo Wy właśnie wiecie najlepiej, co Wam potrzeba. Zerknęłam jeszcze na dział dla zwierząt i tu pojawiło się też kilka fajnych gadżetów. Nowością jest między innymi ta żelowa rolka do sierści. Usuwa włosy, puch i kurz. Myje się ją pod ciepłą wodą. Możecie ją stosować spokojnie i na meblach, i na ubraniach. Bardzo fajny, myślę, gadżet, jeśli wasi mali przyjaciele wszędzie zostawiają sierść. Cena też, myślę, jest atrakcyjna, bo ta rolka kosztuje niecałe osiem złotych i pięćdziesiąt groszy, także myślę, że warto przetestować. Tu jeszcze znajdziecie taką zabawkę. Ona w środku ma taki... Mm, pojemnik i myślę, że tam po prostu wrzucać takie smaczki. Tu jeszcze mamy taką dużą zabawkę dla takich większych psiaków, ona jest taka twarda. I tutaj także znajdziecie miejsce właśnie na smaczek w środku i te dwie zabawki kosztują niecałe jedenaście złotych i pięćdziesiąt groszy. A tu nowe miski, myślę, że takie idealne dla kotów. Bardzo ładnie się prezentują, znajdziecie je w dwóch wariantach kolorystycznych, w takim beżowym i zielonym. No, myślę, że chyba taka najlepsza dla kota. Ona jest ceramiczna, na przepięknych bambusowych nóżkach za niecałe czternaście złotych. Kochani, i przypominam, że na kanale jest już duży przegląd z działu dla psów z Action. Są tam zarówno miski, zabawki, jak i przydatne gadżety i link do niego znajdziecie w prawym górnym rogu. A na dziale oświetleniowym znajdziecie jeszcze takie LEDowe kule. Wyglądają naprawdę spektakularnie, są bardzo duże. Z takich ciekawszych rzeczy to stoją one na nóżce wykonanej z bambusa i tworzą bardzo ciekawy efekt świetlny. I wcale się nie dziwię, bo kula, zobaczcie, ma mnóstwo takich dziurek, także naprawdę musi być no niesamowity ten efekt świetlny. I mamy do wyboru kilka kolorów, kupimy je za niecałe trzydzieści złotych. Chciałabym Wam pokazać jeszcze te urocze bombki. Zobaczcie, wyglądają bardzo efektownie. Na dodatek środek bardzo przyjemnie się porusza i chcę na to niecałe cztery złote i pięćdziesiąt groszy. Kochani, jeśli podobają Wam się moje przeglądy, będzie mi bardzo miło. Jeśli dacie łapkę w górę, to dla mnie, wiecie, zawsze jest taki znak, że wszystko jest ok i <laughs> że mam nic nie poprawiać, ale też słuchajcie, każda konstruktywna krytyka również no, jest mile widziana, jestem za nią bardzo wdzięczna.
Jeśli jesteście tu nowi, to zapraszam Was do subskrypcji, by być na bieżąco, bo pojawiają się Wam zawsze powiadomienia o nowych odcinkach. A na dziś, kochani, to wszystko. Bardzo Wam dziękuję, że byliście i życzę Wam dobrego tygodnia.